Czego żałuję, że nie wiedziałem mając szesnaście, a nie dwadzieścia sześć lat. Życie to po prostu zbiór chwil. Każdy wschód słońca, każdy wspólny śmiech, każdy cichy oddech. To te nitki tworzą nasz byt. Pędzimy, gonimy, ale za często zapominamy po prostu być. Zatrzymaj się i doceń małe rzeczy, ciepło słońca, dźwięk deszczu, radość w oczach dziecka. Jak mówimy w Polsce, ciesz się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich się mieści. Życie nie mierzy się ilością oddechów, ale momentami, które zapierają dech w piersiach. Chwilami jak te, kiedy spacerujesz krakowskim przedmieściem ciepłym wieczorem, albo kiedy jesz pyszne pączki w tłusty czwartek. Więc zatrzymaj się dzisiaj na chwilę, by się zamyślić, zastanowić i docenić piękno swojej ulotnej podróży. Tak jak poeta Mickiewicz pisał, trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe. Tylko pamiętaj, żeby się czasem zatrzymać i docenić to, co już masz.